Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania kolejną bitewkę w wykonaniu Krycina, który ostatnio był na kanale na Kamikadze R. Tym razem jest to niszczyciel 9 tieru, niszczyciel USA, Fletcher. Wiem, że Fletchera wielu graczy sobie bardzo ceni. Ja może kiedyś będę chciał robić jeszcze amerykańskie niszczyciele, pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj bitwa na tym zacnym okręcie i zobaczymy, cóż to uda się postrzelać. Nasz bohater jest w Plutonie z Mighty Grzybkiem, który jest na Neptunie. I kurna, weź i to przeczytaj. Livel Nuku. Mam nadzieję, że wybaczysz mi. Na Kutuzowie. Kutuzow jest, z tego co zauważyłem na filmach u ProGamera, tak, czyli u jej, no to Kutuzow może być również ciekawym okrętem do gry. UJA bardzo sobie go chwali, dymy, bardzo ładnie podpalanie, więc mam nadzieję, inaczej, dajcie mi znać, jeżeli posiadacie Kutuzowa w swoim porcie, co wy o nim sądzicie, jak wam się gra, jaki styl gry nim najlepiej preferować i tak dalej, i tak dalej. Może osoby, które zastanawiają się nad kupnem Kutuzowa, dzięki waszej opinii zdecydują się go zakupić lub też ewentualnie go nie kupować. W każdym razie tutaj nasz bohater chyba chciał płynąć najpierw na C, ale potem zrezygnował. Fletcher ma dość duży zasięg torped. Nie wiem, czy w powtórkach kurna nie widać. No dobra, ale tu widać. Fletcher 5,8 km zasięg wykrywalności. Bla, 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 bla. Zasięg torped 10,5 km. No to jest już na amerykańskie pancerniki. Ta amerykańskie lotniskowce zyskują na tych wysokich tierach. Nie wiem tak naprawdę. Zastanawiam się, jak japońskie są w stanie kontrować amerykańskie, bo amerykańska dziewiątka czy dziesiątka to są to zacne okręty. W każdym razie sytuacja nie jest zbyt fajna, bo nie ma przejętego kapa C, a kap B i A jest zajmowany przez przeciwników, więc zobaczymy, co uda się naszemu bohaterowi zrobić, jak w ogóle z tej sytuacji wyjdzie. Tutaj torpedy puszczone w tam stronę tego C. Natomiast tutaj wpływa nasz bohater na B, czy zdąży zatrzymać kapowanie? Tak, kap został zatrzymany, więc w tym momencie jeszcze punkty nie idą. Friedrich der Grosse, który znajduje się 11 km od naszego bohatera na sterburcie. No to na pewno tłusty kąsek. Warto by się nad nim zastanowić. 10,5 km. Ja bym pewnie z dział napierdzielał już. Postawił dym i tłukł z dział, no ale to ja. Mamy Montanę na 15 km.
wielką kiełbasę, czyli Grosse Wursta. Oczywiście wiadomo, że sobie żartuję, bo to tam się inaczej pisze i inaczej czyta, ale dla mnie to jest wielka kiełbasa. Zresztą ten pancernik i tak jest ogromny, więc może być Grosse Wurst. Wszystkie kapy nadal, znaczy nadal jeden kap należy do przeciwników, te dwa są zatrzymane, więc ich nie zdobyli, ale również do nas nie należą, przez co już 50 punktów przewagi z tych kapów uzyskali nasi przeciwnicy. Kolejne torpedy, które zostały wysłane gdzieś tam w stronę przeciwników, na razie nic nie robią, tam ta pierwsza salwa również nic nie zrobiła. Dużo tutaj pływania, w ogóle nie ma strzelania. To jest też interesujące, że nasz bohater na razie chce być taki totalnie ninja, chce być ninją, nie strzela, nie używa dział, a przecież działa. Wiem, że na Amerykańcach są dość, a nawet bardzo dobre, więc no to jednak taki styl, a nie inny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No widzimy salwa torped nieudana, kolejna. Friedrich der Grosse stracił bardzo dużo, dużo hapsów. No i mamy Udałoja, czyli radziecki niszczyciel i Atago na 10 km. Będzie puszczanie torped w dym. No udał. Dobra, jest puszczanie torped w dym, gdyby ktoś tam robił jakiś nawrót. Udałuj, <laughs> udałuj, pedałuj. Udałuj w zasięgu jest nawet dobrym, ale mimo wszystko nasz bohater cały czas nie strzela. Ja bym nie wytrzymał. Ja bym napierdzielał. Zobaczcie, jakie piękne są te salwy torpedowe, ile to tego idzie w tej wodzie. Ile? 3 po 5 torped na salwę, czyli w sumie 10 torped taką ścianą popierdziela w stronę dymu. Udało się naszej drużynie przejąć KPA, ale strata punktowa jest dość spora. Ciekawa sytuacja, minęło 5 minut bitwy i nikt z naszej drużyny, ani z drużyny przeciwniczej nie padł jeszcze. No dobra, nieważne, nieaktualne dane. Kagero umarł z drużyny przeciwniczej, a z naszej drużyny umarła Wielka Kiełbasa, zabita jest przez Wielką Kiełbasę z drużyny przeciwnej. Dwa trafienia torpedowe w dymie, dwa zalania i 31 731 uszkodzeń zrobionych. Jest Wielka Kiełbasa. No i dobra, no prój tymi działami. Nie, kurna, tutaj Rycin cały czas jakby pocisków nie załadował. Bawi się w spotera chyba na razie. Dobra, kolejna salwa torpedowa w stronę gdzieś tam, jedna w stronę kiełbachy, druga, o, mamy Chabarowsk. Ile tu kurna przeciwników, to może dlatego nie strzela. No jednak nasz bohater. Na zasięg jednak wykrywania niecałe 6 km jest też fantastyczny. Jak patrzę na możliwości tego kurde niszczyciela, to chyba się jednak zainteresuje amerykańskimi niszczycielami również. Kiedyś, za 100 lat. Proszę mi nie kasłać, bo nagrywam.
No. Oby to było <laughs> ostatni raz. Idzie tutaj poważna ściana torped w stronę naszego bohatera. O kurna, ile tych torped. Uciekaj, Krycin, nie daj się zabić. Montana. Torpedos, torpedos, wszędzie torpedos, ale mamy tutaj wyspę, która nam może pomóc. Atago na 6 km, już tylko 200 metrów dzieli nas od wyspotowania. No już 100 metrów, nie, 200, on ma 5,9 czy 5,8? 5,8, to teraz będzie 100 metrów. No i czy dostanie spota nasz bohater? Tak jest, jest 5,8, jest spot. Dobra, no to teraz prój już tymi działami w Atago. Tak jest, działa idą w ruch. Nie ma już to tamto, Atago jest teraz w czarnej, dużo straciło hapsów w krótkim czasie. 33 tysiące uszkodzeń zrobione, Atago zatopione. Prawie dogoniliśmy, jeśli chodzi o punkty drużynę przeciwniczą, ale no cały czas tracimy kapy. Gering postawił dymek. Friedrich der Grosse widoczny, można by już z dymka do niego tam próbować pruć, ale po co pruć Friedricha, jak jest Montana, która płynie prosto na nas, więc pora to wykorzystać. No, ja bym... No. Proszę bardzo, prucie tutaj konkretne. Jednak nasz bohater postanowił wypłynąć z dymu. Ja bym pewnie w nim stał, no ale to ja. Przygotuję już szykowanie się na wystrzelenie torped, czy w Montanę? Nie, zmienia... Dobra, no, poszły te torpedy. I idzie piękna ściana. Udało się. Friedrich der Grosse. Ile tu tych przeciwników jest? Na razie 33 tysiące. No i niestety Mighty Grzybek w Neptunie pada. Szkoda, szkoda, że tutaj nasz plutonowy nie dotrwał. Już ta strata przez to zrobiła się większa. Przeciwnicy zaraz powinny przejąć ten kap B. Tak jest, kap przejęty. Zobaczcie, idzie ściana torped w stronę Montany. Czy coś wejdzie? Tak jest. Jedna torpeda weszła za 15 tysięcy. Mamy w tym momencie 50 tysięcy uszkodzeń i chyba Montana nie ma zestawu naprawczego, bo idzie zalanie. Bardzo dobrze, to będzie zwiększało naszą pulę uszkodzeń. Ciekawe, granie amerykańskim niszczycielem na torpedy tylko. A kurna, ja bym chyba nie. Aż jestem w szoku, że taki styl gry, no ale na razie się sprawdza, no, znaczy sprawdza, no w sensie coś tam robimy, 60 parę tysięcy zrobiony, Chabarowsk, bardzo groźny przeciwnik.
Bardzo dobre działa, wpłynął w dym, bardzo teraz ryzykownie dla niego, ale nikt właśnie dzięki temu w sumie, że tutaj nasz bohater nie strzela z dział, to cały czas przeciwnicy nie zdają sobie sprawy, że on tu buszuje. I ten czas ładowania, o dobra, znowu problemy z internetem, jak i na bitwie z Kamikadze R. Widzę cały czas system internetu na wiadra działa. 75 tysięcy już uszkodzeń zrobionych, cały czas ta Montana się topi. Piękny, piękny wynik. Znaczy, jeśli chodzi o zalanie oczywiście, zawsze to jest smutne, jak się jest takim pancernikiem, nie ma się naprawiaczki i nas doją z hapsów. Czy ściana torped kogoś zgarnie? Jest jedno trafienie torpedą, drugie trafienie torpedą. 109 tysięcy uszkodzeń na naszym koncie. Kap B przejęty przez przeciwników, kap C przejęty przez przeciwników. Tracimy okręty i tracimy punkty. Niestety. Co zrobić? Nie ma łatwo. Tutaj wykorzystywanie wyspy. Jest, udało i czy pójdą teraz działa w ruch? Idą działa w ruch, ale nasz tutaj bohater nie został wyspotowany. Udało i niestety nic nie dostał. Torpedy gotowe i znowu będziemy chyba starali się torpedować w tamtym kierunku. Mamy dziewiątkę i dziesiątkę i dwie dziesiątki właściwie niemieckie. Można im tu postawić ściankę. Friedrich der Grosse na 6 kilometrach. Ściana torped poszła. Zobaczymy, kogo teraz ze sobą zabierze. No tutaj nasz bohater ma też dużo szczęścia, że tam trzy takie tłuste pancerniki stoją wielgachne, więc jest szansa, że jakąś torpedę zawsze któryś złapie. No, jedna ta ścianka płynie w stronę Friedricha der Grosse. Druga chyba nikogo nie zgarnie. Nie, druga nie zgarnie nikogo. Patrzymy. 13 tysięcy uszkodzeń na torpedę, jedno trafienie torpedowe, 122 tysiące w tym momencie zrobione.
Внимание, передаю координаты цели.
712 punktów drużynie przeciwnej, niestety. 718, znowu lag. Wszystkie kapy należą do wroga.
Udało i będzie na prawej stronie, tak, na sterburcie, natomiast tutaj dwa niemieckie pancerniki. Właściwie tutaj to już same niemieckie pancerniki, teraz widzimy 4 sztuki. Czy będą puszczane tutaj torpedy? Jedna salwa. Nasz bohater został wyspotowany ze względu tak na radar lub na sondę. Pewnie na sondę. Czy ten Friedrich der Grosse... Pytanie, kto to włączył, no ale jeżeli jest sonda, no to ten der Grosse powinien wiedzieć, że tam są torpedy. Tutaj wykorzystywanie dział w tym momencie, no bo i tak mamy spota. Torpedy trafiają. Ten niemiecki pancernik. Niewiele mu hapsów zostało, 2400, mamy 152 tysiące uszkodzeń w tym momencie zrobionych. Wypadałoby już użyć dział i go skończyć. Jednak tutaj nie będzie nasz bohater używał dział. Dobra. Mamy tutaj jeszcze kolejne okręty, więc o, używamy dymka, żeby zniknąć, bo jednak byliśmy wyspotowani. Poszła salwa. No i teraz można pruć dział. Próba dokończenia tamtego pancernika, mądra decyzja. Ale może go złapią jeszcze nasze torpedy, teraz go nie widać. Natomiast no ten uniknął naszych torped, ale za chwilę będziemy mieli kolejną salwę. Ale jeszcze mamy ponad 5 km, można go tutaj doić, próbować podpalać. Powinien ładnie łapać, tak jest. No i zobaczcie, tamtą torpedą ktoś trafiony. 170 tysięcy uszkodzeń rosną cały czas. Teraz pójdą kolejne torpedy. Tak jest, kolejne torpedy poszły. Przerwa w strzale powinna zasugerować neopancernikowi, że mogą być torpedy. Tam teraz strzelanie w drugą kiełbasę. Tutaj ten pancernik pierwszy powinien dostać torpedę i zejść. Tamten jest na ogrysku, w którego strzela teraz nasz bohater. Został wyspotowany. Zobaczcie, jak blisko jest tutaj wrogi Fletcher. Trzeba stąd spadać. Torpeda załatwiła. Pancernik, czy ten Fletcher będzie próbował torpedować naszego bohatera? Mamy duży kaliber w tym momencie, 204 tysiące zrobione. Obrywamy bardzo teraz potężnie. Dwa pożary. No niestety, nie wiadomo, nie, już jest wyspa, nie wyjdzie z tego nasz bohater. Raczej nie ma szans, żeby to przeżył. Płyną torpedy i niestety załatwione, ale udało się zrobić zwiastun tragedii i zatopić jeszcze jeden Lotniskowiec, jeszcze jeden pancernik, 217 750 uszkodzeń zrobionych, wsparcie, zwiastun tragedii, duży kaliber. Takie mamy odznaczenia. Korzystając z tego, że jeszcze bitewka trwa, 9 zalań, 10 trafień torpedami, 4 pożary, 99 trafień z dział, jedna obrona, 2 fragi. No tutaj niekoniecznie dobre zachowanie na czacie, ale jestem w stanie to zrozumieć. Sam się też nieraz wnerwiam. A mamy tutaj już tiery 9, 10, więc no, oczekiwalibyśmy pewnie od naszych tutaj sojuszników, że troszkę więcej będą robić, ale mamy teraz możliwość popatrzeć, jak kolega na Kutuzowie płynie. Ta bitwa jest jak najbardziej do wygrania. Wprawdzie jest spora strata w punktach, ale zostały dwa krążowniki i jeden niszczyciel. Udałoj. Proszę bardzo, jest tutaj Udałoj. Izumo ma 3000 hapsów. Teraz Des Moines strzela Udałoja. Czy go zatopi? Oj, bo potężnie, potężnie go tutaj osłabił. I powinien teraz Udałoj paść. Tak jest, Udałoj pada. Zostają dwa krążki. Minotaur i Kutuzow. No Kutuzow wiadomo, że siedzi w dymie. Minotaur jest widoczny. Zobaczcie, jak obrywa teraz ten Des Moines od Brytola. Bardzo, bardzo poważne uszkodzenia. Do końca bitwy niecałe 3 minuty, ale o, idą torpedy, ale Des Moines bardzo dobrze ustawiony. Nie powinien nic złapać, nie złapał. Tutaj prawie zarysował lakier. Drugi kap odbity. Kolejne torpedy. Des Moines bardzo dobrze się tutaj wycofał. Mądre zachowanie. Odbijamy kapy. Kap CT zaraz powinien zostać odbity. 2,5 minuty. Tyle zostało do końca tej potyczki. Szkoda, szkoda teraz, że nie widzimy, że nasz bohater tej kamery nie zmienił, ale mamy akurat widok na Minotaura. Zobaczcie, jak spamuje ten krążownik brytyjski. Aż go muszę sobie kiedyś zrobić. Wiem, że to jest bardzo trudna gra tymi krążkami, ale dzięki misjom, które były w okresie tym po nowym roku, ten konwój świąteczny czy jakoś tak, udało mi się odkryć Leandera z tych misji i stwierdziłem, że skoro Leandera zrobiłem, to pora zająć się też Brytyjczykami. To jest bardzo trudna gra, bardzo wymagająca, ale może dzięki temu również będzie grą ciekawą. Może raz na jakiś czas spadną fajne bitwy, które będą miłe do oglądania. Doganiamy przeciwników, jeśli chodzi o punkty 632, przeciwnik 655 i na razie im nie wzrasta. Próba odbijania tego KPC cały czas.
Półtorej minuty do końca bitwy. Dobra, myślę, że tutaj się już nikogo nie zaskoczę, jeżeli powiem, że nasz team tę bitwę wygra, więc przejdźmy, zobaczymy jeszcze screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. 217 759 uszkodzeń, resztę omawiałem już w bitwie, więc zerknijmy tutaj na exp. 2561 punktów bazowego expa. Piękny wynik i bardzo duża przewaga na tle reszty drużyny. Warto też ogólnie pochwalić tutaj cały pluton, dlatego że Kutuzow miał drugi exp, a kolega na Neptunie exp czwarty, czyli mamy tutaj naprawdę bardzo ładną grę w wykonaniu wszystkich naszych graczy, jeśli chodzi o dywizjon. Na te 217 tysięcy uszkodzeń z głównej baterii tylko 23 300, z torped aż 134 tysiące i z zalań prawie 60 tysięcy. Cóż, jeżeli bitewka Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału, a my widzimy się w kolejnych filmach z gry World of Warships i nie tylko. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!